Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam opisy gatunkowe mrówek, a więc zaczynamy. A więc zaczniemy od Messor barbarus. Te mrówki mają kolor czarny, taki połyskujący. A co do wielkości, to królowa jest dosyć duża, a robotnice mogą być małe, jak są piastunki, i duże, jak są majory. Tak wygląda królowa. Tu obok chodzą piastunki, a tu jest major. Te mrówki są bardzo łatwe w hodowli i nadają się dla początkujących, ponieważ są łagodne. No to teraz, gdzie one występują? A więc niestety w Polsce ich nie znajdziecie, ponieważ one żyją na południu Europy. Więc jeżeli chcecie sami złapać takie mrówki, no to musicie jechać na południe Europy. Hibernacja. No cóż, te mrówki pochodzą z południa Europy, więc hibernacja nie jest im potrzebna. Oczywiście można hibernować w temperaturze piętnastu stopni, ale nie jest to konieczne. Następne mrówki to Myrmica rubra. Są to czerwone, średniej wielkości mrówki, które są bardzo ładne. Jednak nie polecam im początkujących, ponieważ są dosyć agresywne i potrafią bardzo boleśnie użądlić. Szczególnie taka duża kolonia. Jak uciekną, to będzie problem. Więc mając te mrówki, trzeba uważać, aby nie uciekły, ponieważ to może się źle skończyć. Te mrówki występują w całej Polsce, jednak najchętniej przebywają w miejscach bardziej wilgotnych. Hibernacja. Jak wiadomo, są to polskie mrówki, a więc hibernacja musi być. Ja hibernuję ten gatunek przez dwa miesiące od grudnia do lutego. Jednak ich dużym plusem jest to, że bardzo mocno się rzucają na jedzenie. Zaraz Wam to pokażę. I od razu.
Formica fusca. Są to czarne mrówki średniej wielkości z metalicznym połyskiem. Ten gatunek jest troszkę agresywny, ale może być dla początkujących, ponieważ gryzą bardzo słabo. Te mrówki występują pospolicie w całej Polsce, więc można je bardzo łatwo znaleźć. Najczęściej gniazdują na suchych terenach, tam gdzie jest więcej piasku. Mogą być też między płytkami na chodniku, ale bywają też w lasach. Hibernacja. Wiadomo, pochodzą z Polski, hibernacja musi być. Tak samo jak w przypadku innych polskich mrówek. Były formica fusca, to pora na formica cinerea. Niestety więcej tutaj nie pokażę, ponieważ próbówka jest brudna, a arena jest bardzo mała. I na niej jest tylko jedna mrówka. I właśnie mrówka mi ucieka, a to niedobrze. Zaraz ją tu muszę złapać. Weszła. Wielkościowo są to średnie mrówki o kolorze czarnym z lekkim połyskiem. Można je polecić początkującym, ponieważ są łagodne, jednak trzeba uważać, bo są dosyć szybkie. Mieliście okazję to zobaczyć. Występują pospolicie w całej Polsce, więc można je bardzo łatwo znaleźć. Gniazdują podobnie jak formica fusca, w nasłonecznionych suchych miejscach oraz pod chodnikami. I mogą być również w lasach. Hibernacja. Jak już wcześniej mówiłam, wszystkie polskie mrówki jej wymagają. Camponotus ligniperda. Są to bardzo duże mrówki, największe w Europie. A jeżeli chodzi o kolor, no to mają trochę czerwonego, trochę brązowego i trochę czarnego. Więc są bardzo ładne. Są to łagodne mrówki polecane początkującym. Jednak jeżeli ktoś jest niecierpliwy, to ich nie polecam, ponieważ się bardzo wolno rozwijają. Ta kolonia ma już rok i na razie jest ich tyle. A kupiłam je, jak było, była królowa i pięć robotnic.
Te mrówki występują w Polsce, jednak bardzo trudno je złapać. Nigdy jeszcze nie widziałam w naturze rójkowej królowej tego gatunku, ale robotnice widziałam. W naturze gniazdują one najczęściej w próchniejących drewnach i pod wielkimi kamieniami. Hibernacja to wiadomo, bo są to polskie mrówki. A tak wygląda królowa z bliska. Polyrhachis dives. Są to już w miarę duże mrówki o kolorze czarnym, który połyskuje. I są bardzo ładne. Są jedne z piękniejszych mrówek. Jak się zbliży wystarczająco blisko, to można zobaczyć również takie dwa kolce koło odwłoka. I to też wyróżnia ten gatunek. Początkującym się nie poleca tego gatunku, ponieważ hoduje się je zupełnie inaczej, a jak to powiem zaraz. Co do łagodności, no to są one średnie. Ale jeżeli jednak chcecie te mrówki sobie złapać, no to musicie się przygotować na wyjazd do Azji Południowo-Wschodniej, ponieważ tam w naturze one występują. W Polsce niestety ich nie spotkacie. Jak wiadomo, pochodzą one z cieplejszych części Azji, a więc hibernacja jest w ogóle niepotrzebna. Ciekawostką jest to, że właśnie hoduje się je w zupełnie inny sposób, czyli same budują gniazdo, które jest zbudowane z przędzy larw i kawałków torfu. A więc te mrówki najlepiej hodować w terrarium, dostosowanym oczywiście do wielkości kolonii. Ponieważ jak włożymy je do zwykłego formikarium, no to nie będziemy widzieli, jak pięknie budują. A w takim terrarium właśnie widać. I najlepiej budują tam, gdzie jest cieplej. Dlatego sobie zrobiły gniazdo tam, gdzie jest kabel grzewczy. Camponotus cruentatus. Są to duże mrówki w kolorze czarno-czerwono-brązowym. Jednak jak to Camponotusy rozwijają się bardzo wolno. W naturze występują one na południu Europy, więc jeżeli chcecie takie złapać, musicie tam jechać. Hibernacja jest niepotrzebna, ponieważ pochodzą z ciepłych miejsc.
Lasius niger. Niestety więcej nie pokażę, bo próbówka jest brudna. Są to małe mrówki w kolorze czarnym. Zdecydowanie nadają się dla początkujących i są bardzo łagodne. I łatwe w hodowli oczywiście. Występują pospolicie w całej Polsce. Można je znaleźć pod kamieniami, pod chodnikami, prawie pod wszystkim. A w czasie rójki królowych jest tak dużo, że pokrywają prawie cały chodnik. Hibernacja. Oczywiście, są to polskie mrówki, więc należy je hibernować. Niektórzy tego nie robią, ale to jednak jest wielki błąd. Następne mrówki to Temnothorax. Są to kilkukolorowe mrówki, które są bardzo małe, chyba najmniejsze w Polsce. I niestety przegryzają się przez watę, więc to jest ich duży minus. Więc watę będę musiała niedługo wymienić. Są to mrówki dla początkujących, łagodne. Jednak, jak wcześniej mówiłam, łatwo przegryzają się przez watę i są bardzo małe, więc trzeba im zapewnić bardzo szczelne formikarium lub próbówkę. Więc niestety bez wymiany waty w końcu by przegryzły i wyszły. A dwa lata temu jedna kolonia się przegryzła i uciekła i niestety do tej pory jej nie znalazłam, ale już raczej jej nie ma. Występują one w całej Polsce, w lasach najczęściej są w suchych patykach. Hibernacja oczywiście tak. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.